Eee, Okej. Okej. Ojej. Ojej. Jak to się mówi? O kurcze. Dzień dobry, z tej strony detektywepq jeden i dzisiaj zaczynamy kolejny odcinek z Outlands Sezon pierwszy na moim kanale. Tak więc dzisiaj mamy odcinek dwudziesty dziewiąty, czyli przedostatni z całej serii. Tak za tydzień będzie już koniec. A dzisiaj musimy odpowiedzieć na ten problem. Bo to, co tutaj się dzieje z tymi kurczakami, to już <laughs> jest przerażające, to już nie jest denerwujące, oczywiście cały czas jest. Ale teraz to już osiągnęło poziom czegoś przerażającego, ile tych kurczaków się tutaj pojawiło. Tak więc w dzisiejszym odcinku będziemy musieli chyba wykonać nasze działania wojenne. Po to właśnie powstała ta baza w zeszłym odcinku. I jeżeli zastanawia się ktoś, czemu mam tylko osiem poziomów, a nie ponad sto, te dwa screenshoty odpowiadają na wasze pytania. Tak więc oświetlałem sobie całe tereny Unii, więc pochodnie są już rozstawione po całych tych terenach. Tylko później jak wracałem do domu, to rozbiłem się na moim balkonie i zginąłem. Nie wiem czemu, bo lądowałem tak jak zawsze, a zawsze jak tak lądowałem, to było dobrze. No ale cóż, tym razem okazuje się, że było to troszkę za szybko, no i zabiło mnie to. Tak więc mam teraz całe osiem poziomów, co jest naprawdę niesamowite. Trochę mnie to boli, no ale może jeszcze odzyskam to przed końcem serii. Tak więc trzeba będzie odpowiedzieć na kurczakowy problem, bo to jest niesamowita skala, do jakiej to doszło. No i trzeba będzie coś z tym zrobić. Na start chciałbym jeszcze zorganizować bronię, coś o czym zapomniałem, żeby to przygotować w poprzednim odcinku. Także chciałem kamienne miecze wykorzystać do tego, no żeby nie, nie szaleć jakoś mega naprawdę. Ale ogółem myślę, żeby dać im jakieś takie sharpness jeden może? Tęsknię w ogóle za czasami, kiedy tutaj były, była taka mała świątynia z enchantingiem unijnym, a później Dioda wziął, sobie go zabrał i postawił u siebie w zamku. Także ja nie mam w ogóle żadnego własnego enchantingu, jak chcę z niego skorzystać, czego nie robiłem już chyba od bardzo, bardzo dawna, tak czy siak. No to zawsze szedłem do Diody. Okej, wróciłem z powrotem tutaj. Hm, jestem teraz na dachu. E, no to może jak przejdę tu? Nie, tu jest tylko drabina. Czemu to musi być takie trudne? Nie, nawet w tej wieży nie ma enchantingu, to chyba w tamtej! <laughs> Nie! Utknąłem w zamku, nie wiem jak tu się chodzi. Nie, to też nie tu. Czy tu jest enchanting? Nie, tutaj też go nie znajdę, ale mogę przynajmniej wejść do środka. Gdzie jest enchanting? Excuse me. To może u Marshmallorda? A no tak, e, enchanting Marshmallorda nie ma enchantingu. No to nie pozostaje mi nic innego. Muszę wreszcie zrobić swój własny enchanting w przedostatnim odcinku sezonu. Tak więc pora skraftować enchanting i znaleźć dla niego jakieś logiczne miejsce. O ile się nie mylę, w murze jak się wchodzi tutaj, no to tutaj to nie jest dobre miejsce na enchanting, ale da się wejść jeszcze na piętro wyżej tutaj, na strych. Także możemy na strychu budynku bramy zorganizować enchanting. Dobrze, mamy cztery miecze z Sharpness jeden. Okej, jak widzicie, empiki właśnie dołączył do gry.
Więc za chwilkę będziemy zaczynać, jeżeli chodzi o cały, cały atak na kurczaki. Także ja teraz robię takie ostatnie przygotowania, tak jak właśnie te bronie. No i zaraz będziemy ruszać. Tak więc jeszcze zrobiłem sobie skrzynkę. I teraz lecimy do lisiej bazy, wylądujemy sobie na lądowisku. Tutaj damy skrzynkę i tutaj będą te miecze. Mam jedno siodło, wiem, że więcej było na Berg i będę musiał się tam przejść. O, co tu się dzieje? Okej, no to w neterze, jak widzicie, też ich już całkiem kilka przyszło. Tak, ja lubię mówić całkiem kilka, ktoś to kiedyś w komentarzu podkreślił, a to jest takie moje charakterystyczne powiedzonko pokazujące, że czasem robię strasznie głupie błędy. Okej, jest skrzynka z siodłami, no to jeszcze trzy. Teraz muszę zdobyć cztery name tagi od naszych villagerów, co będzie trochę kosztowne. Okej, no to tu jest jeden za piętnaście i mogę kupić wszystkie cztery potrzebne. No to ważne jest też jeszcze zrobić kowadeło, żebyśmy to mieli gdzie tam nazywać. I cztery marchewki na patyku. A, no i ja wam w ogóle nie powiedziałem, ja tutaj zorganizowałem wnętrze. Bo jak widzicie, tutaj są takie doniczki, a piętra niżej nawet nie widzieliście. Tutaj są takie półeczki, są roślinki, obrazy i wszystko, także wnętrze wyszło całkiem fajnie i teraz baza ma rzeczywiście taki niezły charakter. Dobrze, no to ja się teraz skontaktuję z naszymi lisimi kolegami i musimy ogarnąć tą sprawę z kurczakami. Dobrze, tak więc udało nam się spotkać. Niestety Diody nie ma dzisiaj z nami, ale sprawię, że w pewien sposób będzie, tak więc dzień dobry. Jest Dioda i bierze udział w tym zebraniu. Tak więc, jak już widzieliście pewnie, kurczaki zaczynają być naprawdę dużym problemem. Tutaj jest ich już naprawdę strasznie, strasznie dużo, więc myślę, że powinniśmy już zacząć działać i zakończyć ich władzę nad tymi terenami.
Tak jest.
Tak więc chciałem to zrobić w formie takiego drobnego eventu jakby, e, czyli e, każdy z nas dorzuci coś do puli nagród i po prostu będziemy konkurować, kto zabije najwięcej tych kurczaków.
Tak jest.
I na koniec, kto zabije najwięcej, dostanie łączone wszystko to, co daliśmy. Czyli ja na przykład chcę zaoferować do tego dwa bloki diamentów i sztabkę neterytu. I jako że nie dałem na żadnej skrzynki na te nagrody, to myślę, żeby dać to do tej beczki tutaj na dole. Okej, empiki też fajnie dorzucił, dorzucił netherite scrapa, dwa bloki diamentów i trzy diamenty pojedyncze.
Tak,
To ja sobie biorę jedną z tych skrzynek pod schodami i tam sobie wrzucam wszystkie moje rzeczy.
Jego.
I tutaj mam dla każdego po jednym mieczu, po jednej marchewce na patyku, siodle i name tagu. Także weźcie sobie po jednym takim zestawie. I name tag możecie tutaj nazwać na kowadle i to będzie imię waszej świni.
Iha.
Okej, dobra. No to jeszcze zanim wyruszymy, to jeszcze niech każdy weźmie sobie jeden zestaw zbroi i go założy. I jedną tarczę.
Okej, okej, gdzie, gdzie, gdzie?
To za chwilę rozbiegniemy się po świecie i kto zabije więcej kurczaków, ten wygrywa. Także spotkamy się, myślę, kiedy zobaczymy, że jest już ich naprawdę bardzo, bardzo mało lub w ogóle. Tak więc e, musimy jeszcze zejść na dół i nazwać nasze świnie, osiodłać je i wyruszyć. I w momencie jak stamtąd wyjeżdżamy, to zaczynamy działać, zaczyna się wyścig o jak najwięcej kurczaków. To ja wypuszczę jedną. Mam nadzieję, że wyjdzie jedna. Come on, come on. Nie dzieci! Nie! Wszystkie dzieci było. <laughs> Lawina się zrobiła. Okej, no to wyszły dwie dorosłe i chyba piątka dzieci. Okej, ja moją nazwałem Albert. Ona ma dosłownie jedno serduszko, bo ktoś ją uderzał na tej farmie.
To jest moja.
A jak je le leczyć?
Chyba się nie da. <gasps> Fantomy! Zaraz zabiją mojego Alberta.
Nie.
Mój pierciuch!
<laughs> Pierdź. Poczekajcie. Trzeba szybko pobiec do... <laughs> Odłożyliśmy wszyscy elity.
Lecę, lecę.
<laughs> Trzeba iść spać.
Ja mam miecz, ja mam miecz. O, o, a go dojadę zaraz. Dojadę, dojadę.
Uuuu, uuu.
Dobra, ja nie będę używał przyspieszenia na świni, bo dwa przyspieszenia zużyły mi już połowę wytrzymałości mojej marchewki na patyku. Okej, no to zaczynamy działać.
A...
Let's go, let's go.
Dobrze, tak więc wracamy już wszyscy właśnie do lisiej bazy. Zabiliśmy najwięcej jak się da. Jak widzicie, ja zabiłem całkiem sporo, a ja byłem tylko jedną z trzech osób, która to robiła, więc jak widzicie, było ich naprawdę, naprawdę mnóstwo. Więc teraz cieszę się, że wreszcie będzie spokój, będzie mniejszy lag na serwerze <laughs> przede wszystkim. No i cóż, będzie się dało znowu grać, choć został nam już tylko jeden odcinek. To cieszę się, że udało nam się dokończyć ten wątek i teraz zobaczymy, kto zabił najwięcej kurczaków. Wiemy już, że Dioda zajmuje czwarte miejsce. Sprawdzę jeszcze w tą stronę. O, jest jeszcze jeden. Są dwa.
Nie.
Okej, ja już mam swój wynik.
Są dwa. Okej. Czy coś jeszcze? Czy coś jeszcze się ukrywa? Tak, w stronę Team A C T się ukryło kilka pojedynczych jednostek. Myślę, że trzeba po prostu przeliczyć w ekwipunku. Albo ewentualnie możemy e, do jakiejś skrzynki dać, na przykład do jednej pod tymi schodami.
Okej.
Tylko pamiętajcie, żeby nie przerzucać ich na shifcie, żeby się nie zestakowały. Także ja mam dwa staki i trzynaście, co łącznie daje mi e, sto dwadzieścia osiem plus trzynaście, czyli sto trzydzieści, sto czterdzieści jeden kurczaków mam. Mam nadzieję, że to dobrze policzyłem. Okej, no to wiem już, że na pewno nie zajmuję pierwszego miejsca, bo marshmallord już miał więcej niż ja.
Kurde, tutaj. Mm, niewiele mi brakowało. I tu.
No to tak, ja mam sto czterdzieści jeden.
Ja sto siedemdziesiąt trzy.
trzy razy sześćdziesiąt cztery minus jeden. Marshmallord ma sto dziewięćdziesiąt jeden, a ty masz ile?
sto siedemdziesiąt trzy.
No to cóż, marshmallord wygrał wojnę kurczakową. Także nagroda z tej beczki o tutaj należy do niego.
Bo
Ale ja się cieszę. Ja bardzo dziękuję.
No, także zarobiłeś teraz ile? cztery razy dziewięć plus trzy. Zarobiłeś właśnie trzydzieści dziewięć diamentów.
Ale to wiecie co, to ja...
Plus sztabkę netherytu, plus jeszcze jeden netherite scrap.
Ale to wiecie co, to ja tutaj daję dwa, albo je, je, jeden blok dla ciebie, dwa bloki dla, dla Empikiego. Proszę bardzo, bo wszyscy wzięliśmy w tym udział.
Ale chłopcze, to jest... Chłop...
Ale w, wszyscy wzięliśmy w tym, w tym, w tym udział.
Ale nagroda była po to, żeby nagrodzić zwycięzcę, mi się wydaje. A przy okazji tobie może się to przydać, bo chyba masz najmniejszy majątek z nas wszystkich, ale nie jestem pewien. W sumie.
A, a czy w sumie to za chwilę zacznie się nowy sezon, więc
W sensie nie za chwilę, bo no, do nowego sezonu Outlands S M P to to jest jeszcze długi czas.
nie za chwilę.
<gasps> Te główki kurczaków tutaj to świetnie pasuje. Można powiesić więcej.
to mój pomysł.
Ja mam jeszcze...
I
Nie, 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 proszę cię, nie, nie... Nie! Giń!
czy, aha.
Zespawnował nowego kurczaka jajkami.
Czekaj, zrobię coś teraz niemożliwego, więc lepiej się przygotujcie na to. Tylko to jest chyba prawie niemożliwe. To, to, to co...
No, widzę, jak prowadzisz te świnie. Dobra, to ja sobie już założę mój normalny ekwipunek, a rzeczy wojenne odwieszę z powrotem do zbrojowni, żeby zostały dla potomnych.
Jest! Udało mi się.
Innymi słowy, dla ludzi, którzy pobiorą zapis tego świata w przyszłości.
Jojo! O nie, ja nie umiem zejść.
<laughs>
Czego się śmiejesz, proszę?
Nic, nic, nic. Utknął na świni na parapecie na drugim piętrze. To jest jak artykuł z jakiejś gazety.
Czekaj, o, nie, oj, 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 czekaj. Jest, jest.
Ja cię oglądam za plecami na perspektywie.
Okej.
Tylko teraz się nie zatrzymasz na tej świni. A, zatrzymasz się w taki sposób.
Zatrzymałem się.
Dobrze, tak więc mam nadzieję, że podobał wam się nie tylko ten odcinek, ale też cały ten wątek na Outlands, bo było to coś dłuższego i ciągnęło się przez kilka odcinków. No i cóż, w przyszłym odcinku spotkamy się tutaj całą grupą na zakończenie pierwszego sezonu po prawie dwóch latach. Także niesamowite osiągnięcie mojego kanału i nawet jeżeli jest to tylko trzydzieści odcinków, to jest to też aż trzydzieści odcinków. Jest to najdłuższa o bardzo dużo seria na moim kanale. Tak więc do zobaczenia. Cześć. Panowie, pożegnajcie się.
Pa, pa.
Eee.